Na działce dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Pierwszy spacer noworoczny. I takie widoki, zobaczcie, piękna zima na Podlasiu. Coś wspaniałego. Potrzebne to jest przyrodzie też taki odpoczynek. Narzekamy ostatnio, że nie ma tych zim prawdziwych. No to mamy prawdziwą zimę. Pokrywa śnieżna, myślę, około dwudziestu centymetrów, dwudziestu pięciu. Tak jak powinno być, moi drodzy. Temperatura około minus osiem stopni. Także jest pięknie, jest wspaniale. Przyroda w uśpieniu. Po prostu czeka na, na ciepło, tak? Czeka na marzec, na, na kwiecień, na maj. Ale póki co jeszcze te dwa trzy miesiące zimy. Także zobaczcie, tak to pięknie się prezentuje. Jest ta kołderka z śniegu. Super delikatny śnieżek. Troszkę go powrzucałem do szklarni, żeby po prostu tam też było wilgotno. Zobaczcie, pięknie, pięknie. Białe drzewa, białe konary pobielone, zlewają się z tym śniegiem. Super widok, także moi drodzy, planujemy już pracę na wiosnę. Jeszcze troszkę się wstrzymajmy, jeszcze wiem, że już niektórzy zaostrzyli sobie sekatory, ale teraz zobaczcie, mamy te mrozy w nocy minus dwadzieścia na Podlasiu prognozowane jest dwadzieścia dwa nawet widziałem, także to są za duże spadki temperatur na nawet cięcie jabłoni czy grusz, także spokojnie dajmy im odpocząć, dajmy im chwilę, dajmy sobie chwilę. Pięknie, zobaczcie, już boróweczki też zapączkowane. Także nic, idę sobie się trochę ogrzeję. Odpalę kozę, mam trochę drewna jeszcze. Dobrze, że było drzewo przygotowane. Wysuszone, fajnie się pali. Naprawdę sympatycznie. Troszkę poodśnieżałem. Powrzucałem, jak powiedziałem wcześniej, śnieg do, do szklarenki. I jest pięknie. Także następna relacja chyba dopiero za tydzień, bo, bo cóż tu robić, tak? Wiem, że już niektórzy planują jakieś siewy, jakieś coś. Można oczywiście tak popatrzeć, jaki jest materiał. Już w marketach widzę, że nasionka są ogórków, pomidorów, arbuzów, kawonów, cebuli i innych, także można się z ofertą zapoznać. Ale cóż, moi drodzy, Na spokojnie. Cieszmy się tym pi- pięknym widokiem, bo naprawdę niektórzy mówią zima dziesięciolecia, może i tak. Ja nie pamiętam, żeby aż taka była śnieżna zima. Dawno na Podlasiu nie było takiej zimy. Od właściwie Wigilii się zaczęło dwudziestego czwartego grudnia idealnie. Bo wcześniej było cieplutko, wcześniej jeszcze my sadziliśmy borówki, obejrzyjcie filmiki. W grudniu sadziliśmy sporo roślin, ale pod koniec grudnia już pogoda się zmieniła na typową zimową. Także tym pięknym akcentem, tą piękną śliwą, którą będziemy cieli, kończymy dzisiejszy spacer. I do następnego, moi drodzy. Idę jakąś herbatkę rozgrzewającą sobie zrobię. Cześć.